Dzień dobry, jest mi niezmiernie miło powitać Państwa na dzisiejszym wydarzeniu, na którym chcielibyśmy Państwu zaprezentować takie podsumowanie, kwintesencję naszych 20-letnich doświadczeń pracy z polskimi hodowcami.
Chciałabym powiedzieć Państwu kilka słów o nowej linii produktów zootechnicznych firmy Timac Agro, jaką jest Spadea. Spadea to linia produktów łączących w sobie cechy odpowiadające za wzrost wydajności zwierząt. Wydajność ta podyktowana będzie w tym przypadku głównie poprawą strawności pasz.
I mam dzisiaj przyjemność zaprezentować Państwu linię produktów należącej do Ceteia. Ceteia to produkty, które wywodzą się ze swojej nazwy od płetwala błękitnego, a więc od stworzenia morskiego, które ma możliwość bardzo długiego życia, bo żyje około 100 lat, oraz ogromnej wagi, bo osobniki tego gatunku osiągają wagę 120 do 150 ton, a największy zbadany do tej pory osobnik miał 174 tony, więc duże zwierzęta o długim okresie życia i tak właśnie chcemy, aby również mogły funkcjonować nasze zwierzęta w naszych stadach.
Mam dzisiaj przyjemność przedstawić Państwu nową linię produktów, linię Luneo. Ta linia obejmuje produkty dla zwierząt rosnących oraz dla zwierząt w okresie rozrodu. Jest to linia przeznaczona, tak jak mówiłam, dla młodych zwierząt, dlatego że to właśnie młode zwierzęta będą stanowiły o tym, jak to nasze stado wygląda, jaką ma strukturę, dlatego że im lepiej przygotujemy zwierzęta do funkcji produkcyjnych, im lepiej przygotujemy je do rozrodu, tym lepsze będzie miało to tak naprawdę przełożenie na nasze wyniki produkcyjne.
Moją główną tezą dzisiejszego wykładu był fakt, że ferma bydła mlecznego już nie produkuje mleka, ma produkować zysk. Zysk przychodzi z mleka, z ilości mleka, zysk przychodzi ze sprzedaży materiału genetycznego, a tak naprawdę główny zysk, jakbyśmy to policzyli, przychodzi z prawidłowego rytmu rozrodu. To on jest fundamentem, osią, wokół której kręci się cały biznes na fermie bydła mlecznego.
Moja prezentacja na dzisiejszym spotkaniu firmy Timac Agro dotyczyła prewencji kwasicy żwacza, jednej z najpopularniejszych chorób produkcyjnych w stadach krów mlecznych. Dość stereotypowo uważamy, że podstawowymi przyczynami kwasicy żwacza są błędy żywieniowe. Faktycznie one należą do jednych z najważniejszych przyczyn, ale są również i inne, między innymi przyczyny dobrostanowe.
Produkty zootechniczne Timac Agro to ważny temat. Od dzisiaj poukładane w odpowiedni sposób. Takie, które są związane z wydajnością, takie, które są związane z wzrostem i rozrodem oraz takie, które odpowiadają za odporność.